Dzień dobry, moi ściewy. Zaczynamy nowy dzień z krakowskim uśmiechem. W dzisiejszym materiale chciałbym podzielić się z wami swoimi osobistymi doświadczeniami związanymi z budowaniem drzewa genealogicznego, z poszukiwaniem przodków, z, ze zgłębianiem wiedzy dotyczącej naszych korzeni. Od razu zaznaczę, że to będą moje doświadczenia. Nie traktujcie tego do końca jako taki poradnik od A do Z, który wam wyjawi tu wszystkie, wszystkie arkana wiążące się z, z genealogią. No nie, no nie. To jest moje, opowiem wam o swoich własnych doświadczeniach z tym związanych. Jak to się stało, że przez kilkanaście lat udało mi się w swoim drzewie genealogicznym umieścić trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć osoby. Osób. trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt sześć osób. Aha, a jeżeli szukacie fachowego poradnika, jak to zrobić, to tu jest taka książka, nie wiem, czy jeszcze jest dostępna w księgarniach, mo- może na Allegro. Książka autorstwa Małgorzaty Nowaczyk, Poszukiwanie przodków, genealogia dla każdego. Tak to wygląda. I ja nie zaczynałem od tej książki. Tę książkę nabyłem potem. Ja zaczynałem, prawdę powiedziawszy, tą genealogię chciałem, jakby drzewo genealogiczne chciałem stworzyć już od małego. Bo tutaj słyszałem o różnych ciotkach, o różnych wujkach, a to gdzieś na Śląsku, a to w Częstochowie, a to we Francji. I chciałem jakoś to... Zresztą i fotografii strasznie mnóstwo tych osób mam i niedługo będę zajmował się digitalizacją i zabezpieczaniem tych zdjęć w specjalnych kopertach pergaminowych z tym certyfikatem P A T. Chciałem tę wiedzę związaną z tymi wszystkimi ciotkami, z tymi osobami, wujkami w jakiś sposób uporządkować. Ale na kartce no, niezbyt to wychodziło. Żeby te powiąza- powiązania wszystkie ze sobą zamieścić, to tak na kartce A cztery to nie bardzo, kiedy to się zaczyna rozrastać. Takie jakieś wielkie, naprawdę kompletne genealogie są strasznie obszerne, żeby to w formie jednej graficznej przedstawić. Dlatego sobie odpuściłem. No, no, no odpuściłem sobie.
Ale to bardzo mnie zawsze nęciło, ciekawiło. I pamiętam coś około roku dwa tysiące siódmego, zdaje się, dostałem na maila, to była jakaś reklama, to był spam. Tylko kiedy to było? Prawie dwadzieścia lat temu. To wtedy no, ja nawet nie widzia-, nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak spam. To była reklama strony genealogicznej, która już nie istnieje. Zdaje się, nazywała się ona Moi Krewni, czy coś takiego. I tam zacząłem tworzyć pierwsze drzewo genealogiczne. I zaczę-, zacząłem się w to wgłębiać. Ale no, to była forma wirtualna, a chciałem mieć to w sensie wir-, wirtualna, ale też no, w internecie. Ja nie miałem tego u siebie na, na laptopie, na twardym dysku. Zacząłem stopniowo się w to zagłębiać, poszukiwać pierwszych programów genealogicznych. <coughs> Przepraszam. I przetestowałem ich, oj, to już było tak dawno, że prawdę powiedziawszy nawet nie pamiętam. Ze trzy chyba. Było taki polski program genealogiczny, Drzewo Genealogiczne zdaje się nazywał. Nazywał się ten program. Drugie Genpol? Nie jestem pewien. Tak jak mówiłem, to jest mój, to jest mój, moje wspomnienia, doś-, moje doświadczenie w tym temacie. Już nie wszystko pamiętam po prostu. No i trzeci to był P A F. Personal, oj, ja tego nie wypowiem poprawnie. Personal Ancestral File. Kasia tu podłoży.
Personal Ancestral File.
I za pierwszym razem odbiłem się od tego programu, w skrócie P A F, bo on był bardzo prosty, był ubogi graficznie i to mnie tak od niego na dzień dobry odrzuciło. Ale po jakimś czasie wróciłem do niego, bo jednak z tych informacji się zbiera, to wszystko się rozrasta. Mamy dwoje rodziców, czworo dziadków, później pradziadków już jest ośmioro, potem jest prapradziadków szesnaścioro i to cały czas się po-, powiększa, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem i istnieje jeszcze zjawisko ubytku przodków, no bo w którymś momencie mielibyśmy tych, jedna osoba miałaby więcej przodków, aniżeli aktualnie było ludzi na, na, na zie-, na świecie, na ziemi. Ale to nie będę teraz mówił o zjawisku ubytku przodków. Także po prostu przekonałem się do tego P A F-u, P A F-a. On ma wszystko, co jest potrzebne. Jest y, prosty, jest bardzo dla mnie intuicyjny, funkcjonalny. Ma możliwość przerzucania plików między programami genealogicznymi. Nie pamiętam, jak to się nazywało.
Gedcom zdaje się, ale nie jestem pewien. Jest specjalny format tych drzew genealogicznych, z którym współpracują wszystkie te programy i można ten, ten plik później również zaimportować na stronę genealogiczną gdzieś w internecie. <coughs> To jest, to jest właśnie to, że jakby z jakichś powodów chciał kiedyś przedstawić to w ładnej formie graficznej, mogę wyeksportować wszystkie dane, jakie tu posiadam, do innego programu. Dlatego też jak miałbym komuś poradzić, to niech zacznie od zainstalowania programu genealogicznego na swoim komputerze. No ja wybrałem P A F, ale każdy może wybrać, co mu się żywnie podoba. Nie przedstawię wam tutaj jakby oferty, możliwości. Ja od lat korzystam z P A F-a i jestem zadowolony. Sprawdzę, czy mam tutaj datę utworzenia tego pliku z tym drzewem. Nie, to już mam jakąś kopię. Coś mi się przypomina, że na przestrzeni lat ja chyba nawet raz straciłem. Te, te, tak, chyba straciłem. Zniszczeniu uległ mój dysk twardy. Ja, ja straciłem to drzewo genealogiczne, ale miałem kopię zrobioną w... no właśnie gdzieś w sieci. Ściągnąłem te pliki. Tam, tam miałem z kilkadziesiąt osób mniej, musiałem nadrobić. Ja, także tego pierwszego pliku to ja już nawet nie mam w P A F-ie, który, który założyłem z drzewem genealogicznym. No ale co, co, co zrobić dalej? Najpierw wpisujemy siebie, czyli probanta. No i potem rodziców, dziadków, pradziadków. To jeszcze jest taka możliwość dodania rodzeństwa tychże. Później potomków rodzeństwa naszych bezpośrednich antenatów. I tak to się rozwija. Tak to się rozbudowywuje. No ale skąd, skąd wziąć, skąd wziąć te dane personalne? No? Jak, jak, jak miał na imię, jak mieli na imię rodzice dziadka, pradziadka? I tak, nim zaczniemy grzebać w papierach, w dokumentach, w archiwach, robimy wywiad z najstarszymi żyjącymi członkami rodziny. Rodzicami, dziadkami, pradziadkami, rodzeństwem pradziadków, dziadków, kuzynostwem. Wszystkie dane, jakie mamy, spisujemy. A będą nam potrzebne przede wszystkim daty. Daty urodzenia, daty małżeństw, daty zgonów oraz miejsca urodzenia, małżeństwa oraz zgonu.
Gdy mamy to już poustalane, to teraz należałoby celem poznania na przykład mamy, mnie łatwiej będzie operować na, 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 na moich, na, na przykładach z życia wziętych. Na przykład ja wiedziałem, że od mojej babki, że jej dziadkiem był Aleksander Władysław dwojga imion Żmijewski. Te dane już miałem. Zaś jej babką była Aleksandra z domu Zachewicz. Mając już te informacje, i dzisiaj jest dużo, dużo, dużo prościej, aniżeli lat temu piętnaście czy dwadzieścia. Bo teraz wystarczy wejść na stronę Towarzystwa Genealogicznego, a nawet byłem członkiem przez jakiś czas tego, panie członku, <laughs> tego towarzystwa. I indeksowałem kilka, kilka roczników parafii Gzy. Kiedy wejdziemy na stronę w w w kropka genealodzy kropka p l, gdy to już mamy, to tutaj po lewej stronie jest taka zakładka Geneteka. Tutaj klikając otwiera nam się mapa, mapa Polski z podziałem na województwa. Oprócz tego są jeszcze pozostałe tereny: Litwa, Białoruś, Ukraina i Warszawa jest wyodrębniona od Mazowieckiego. Klikamy w Mazowieckie, wyskakuje nam pola do uzupełnienia. Wybieramy teren, jaki nas interesuje, konkretnie jaka parafia. Czyli w tym konkretnym wypadku ja wiem, że Popławy należały do parafii Pułtusk. Także szukam tutaj Pułtuska. Wpisuję nazwisko Żmijewski. Żmijewski. Aleksander. I nawet nie, nie, nie dopisuję małżonki, bo mi wyskakują teraz wszyscy Aleksandrzy Żmijewscy z tej parafii ze zindeksowanych roczników. Tutaj mam cały, cały wykaz tego. I już mogę sobie przejść, tu mi od razu mam wszystkie y, dzieci tej pary i nie tylko. Mm, oraz małżeństwa. I tutaj w parafii Pułtusk w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć ślub brał tylko jeden Aleksander Żmijewski. Zindeksowanych jest jeszcze tutaj tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy. Tylko jeden Aleksander Żmijewski brał ślub w parafii Pułtusk w tysiąc dziewięćset trzecim roku, akt numer osiemdziesiąt pięć. Imion, i tutaj mamy imiona rodziców: Antoni oraz Ewa Tyśkiewicz. Mm.
Ślub brał z Aleksandrą Zachewicz, córką Jana i Franciszki Lachowskiej. Jest skan, bo ta parafia jest digitalizowana, są dostępne skany, ale skany są w języku rosyjskim. Od drugiej połowy lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku aż do... Zależy, ale w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku już chyba we wszystkich parafiach było, ale już wcześniej, wcześniej, wcześniej. Zdaje się, jak Prusacy weszli do, do Pułtuska, ale to trzeba zweryfikować. To jest bardzo prosto zweryfikować. Trzeba wejść w te akta zdigitalizowane i sprawdzić, od kiedy są w języku polskim. Od tysiąc dziewięćset piętnastego, być może czternastego, najpóźniej osiemnastego, ale wydaje mi się, że od tysiąc dziewięćset piętnastego roku są w języku polskim akta. Także dzisiaj to jest proste, bo drzewiej trzeba było iść do archiwum, bądź też do parafii i samemu szukać. Teraz wszystko jest niemalże, nie wszystko, dużo, dużo rzeczy jest w internecie zindeksowanych, zdigitalizowanych. To bardzo ułatwia pracę. I teraz tak, mm, tu wspomnę jeszcze, nie wyczerpując tematu do cna, bo jak już wspomniałem, to są moje doświadczenia mm, genealoga amatora. Z dużym, chyba już mogę powiedzieć z dużym doświadczeniem, to jednak jest kilkanaście lat. To, to jest, ja, ja się łaciny musiałem przy tym nieco liznąć, yy, rosyjskiego. Korzystałem z tłumaczenia akt. Ale później pojedyncze słowa zaczynałem, zaczynałem rozpoznawać w tych, w tych aktach metrykalnych. I gdy jesteśmy przy, przy Aleksandrze Żmijewskim, jego matka według aktu małżeństwa, wróć, w sumie to według indeksu, jest Ewa z domu Tyśkiewicz. I teraz tak, indeksy mogą zawierać błędy. Indeksujący mógł się najzwyczajniej w świecie pomylić przy odczytywaniu. Ale i same akta mogą zawierać błędy. Te błędy trzeba mm, sprawdzać, weryfikować na podstawie innych dokumentów. I tutaj też występuje coś takiego jak oboczność nazwiska. Jeżeli mamy Ewę Tyśkiewicz, to, a znajdziemy Ewę Tyszkiewicz, to jest, to może być ta, to nie są, to nie muszą być dwie różne osoby. To może być ta sama osoba. Inne oboczności z parafii Pułtusk, na przykład Kachel i Kachlak. To jest też oboczność nazwiska. A kiedy, bo to jest nazwisko Kachlak z parafii Zambski. Kiedy zaczniemy się cofać wstecz do osiemnastego wieku, to zobaczymy, że nazwisko Kachlak wykształciło się z, z ciężko mówić wówczas o nazwisku, z imieniska, z przezwiska, z przydomku Kaflak.
Także to jest cała przygoda na długie, długie lata. Jeżeli macie jakieś pytania związane z genealogią, bo ja tutaj o wszystkim nie powiedziałem. Wszystkiego nie wiem nawet, czego, czego to, to jest normalne. Ale śmiało, śmiało pytajcie. Śmiało pytajcie. Dzisiaj to jest naprawdę o wiele łatwiejsze aniżeli lat temu piętnaście, gdy ja zaczynałem. Wybieramy program genealogiczny. Ja polecam P A F, ale no to każdy niech wybierze, jaki mu pasuje. Wpisujemy siebie, probanta, wpisujemy rodziców, wpisujemy ich rodziców. Wpisujemy, jeżeli mamy taką chęć, rodzeństwo rodziców. I budujemy drzewo. Musimy mieć ustalone przede wszystkim miejsca zdarzeń, gdzie były zgony, gdzie były śluby, gdzie były urodzenia, gdzie, gdzie miały chrzciny, gdzie ten fakt miał miejsce. I kiedy już to wiemy, mu-, musimy mieć ustaloną parafię. Bo tak na przykład Grabówiec. No urodził się w Grabówcu, tu koło Pułtuska. No ale przecież nie ma takiej parafii Grabówiec. Grabówiec należał do parafii pułtuskiej. Tutaj jeszcze taka informacja, że urzędy stanu cywilnego w takiej formie, jakiej istnieją dzisiaj, to zostały utworzone dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Wcześniej te akta prowadzili księża. Księża, rabini, u ewan-, u ewangelików byli pastorowie, pastorzy. Poprawna deklinacja na dole. U prawosna-, u prawosławnych popowie. Tutaj też była parafia prawosławna w Pułtusku podczas zaborów. No, czyli musimy mieć ustaloną parafię i tam szukamy. I czasami jest tak, że jeżeli nie znajdziemy jakiegoś aktu w danej parafii, to nie znaczy, że go nie ma. Tylko mógł za-, po prostu zostać przeoczony. Było kilka jakby ksiąg prowadzonych przez, no w naszym wypadku, księży, bo to były księgi metrykalne, akta stanu cywilnego i były to, nie wiem czy obydwie, to mi, próbowałem to ustalić, ale nie mogłem, może ktoś mi tu podpowie, czy zarówno księgi metrykalne, jak i akta stanu cywilnego prowadzone do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku y, były w dwóch kopiach, czyli łącznie cztery. Nie jestem tego pewien. No. Jeżeli mówimy tutaj o międzywojniu, no to to już było ujednolicone. Ale jeszcze wcześniej były trzy zabory. To u każdego z zaborców mogło być nieco inaczej. Na przykład tutaj po łacinie akta były prowadzone Dokładnie nie powiem teraz do którego roku. Wydaje mi się, że w przypadku parafii pułtuskiej do tysiąc osiemset dwudziestego piątego, dlatego powiem około. No i te wcześniejsze były, były po łacinie i dopiero jakoś o, od około tysiąc osiemset ósmego, piątego, to też jest do sprawdzenia, zaczęto je prowadzić jedne po łacinie, a dalej te kościelne, a no te świeckie po polsku. Zaś na przykład w zaborze austriackim akta od mniej więcej uch, druga połowa dziewiętnastego wieku to są akta po łacinie. W takich kolumnach. No. To tyle. Jakieś podsumowanie. Kasia, umiałabyś zacząć po tych moich słowach przygodę z genealogią? Wiedziałabyś? Czegoś nie powiedziałem? Pomóż mi, podpowiedz.
Nie no, myślę, że na początek to spoko. Dałabym radę.
No, na początku jest y, okej. Tak przynajmniej twierdzi Katarzyna. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. Spróbuję na nie odpowiedzieć w kolejnych y, materiałach. Na pewno o czymś nie powiedziałem. Na pewno o czymś nie wiem. No i genealogia ogólnie to jest fascynująca przygoda na lata. Poznawanie tego wszystkiego, zagłębianie się w to akt po akcie, poznawia, poznawanie zawodów, imion, stanu społecznego swoich przodków jest fascynującym za, zajęciem. No. Tutaj pojawił się kiedyś taki niemiły komentarz pod moim jednym filmikiem na YouTubie. Szkoda, że ja go usunąłem, bo mogłem zrobić zrzut ekranu i odpowiedzieć na niego. Ale chodziło w nim o to, że ja to jestem takim kundlem, nie? Ja jestem kundlem, także żegna was kundel i wiem, co mówię, bo sprawdziłem w dokumentach. Kundel chłopsko-szlachecki, krakowsko-kurpiowski. Dajże suba. No i zapraszam na rękodzieło Katarzyny Uśmiech Art. Fanpage na Facebooku, no oraz linki do tych wszystkich naszych mediów społecznościowych, do, do tych naszych działalności, póki co jeszcze nierejestrowanych działalności gospodarczych znajdziecie jednej w sumie nierejestrowanej działalności gospodarczej. Katarzyny Rękodzieło. Znajdziecie w opisie tego filmu.
Z Bogiem.